Dzień dobry Państwu, nazywam się Przemysław Szamocki, jestem nauczycielem Szkoły Podstawowej nr 12 w Gdańsku. W dzisiejszym filmiku chciałbym Państwu zaproponować program, który zdecydowanie ułatwi prowadzenie lekcji zdalnych w aplikacji Microsoft Teams. Ten program to OpenSunCore, który jest aplikacją działającą na zasadzie takiej interaktywnej tablicy. Dzięki niemu możemy prowadzić lekcje tak, jakbyśmy byli przed zwykłymi tablicami w klasie i dodatkowo też aplikacja Microsoft Teams daje możliwość interakcji ucznia w tym programie, to znaczy może też na nim pisać, łącząc się w czasie lekcji zdalnej. Na początku chciałbym Państwu pokazać, w jaki sposób aplikację OpenSunCore należy pobrać. Klikamy w przeglądarkę. Wystarczy, że w Google wpiszemy OpenSunCore. Ten link, na którym możemy pobrać ten program, znajduje się na stronie cyfrowynauczyciel.pl. Wystarczy, że w niego klikniemy i klikniemy pobierz OpenSunCore dla Windows. W prawym dolnym rogu wyświetla nam się pobierany plik instalacyjny. Otwieramy. Wystarczy, że klikniemy OpenSunCore Setup. Wyodrębnij wszystkie, wyodrębnij. I ponownie musimy kliknąć. Uruchamia się nam proces instalacyjny programu. Po instalacji tego programu, jest ona prosta, nie będę Państwu jej pokazywał, ponieważ mam już zainstalowany ten program. Pojawi się nam na pulpicie ikonka właśnie przedstawiająca program OpenSunCore. W takim razie przechodzimy do uruchomienia tego programu. Pojawia nam się informacja, można powiedzieć, to jest pewnego rodzaju instrukcja obsługi w języku angielskim. Jednakże ja chciałbym Państwu przedstawić takie najważniejsze i najciekawsze funkcje, które daje nam ten program. Pierwszą funkcją i najważniejszą funkcją tego programu jest opcja piórko. Jak widzą Państwo, piórko jest to taki pasek narzędzi, który pojawia się nam na dole planszy czy ekranu. Jest to pasek mobilny, który możemy sobie przesuwać. Na nim znajdują się różne funkcje. Pierwsza z nich to jest możliwość wprowadzenia różnych figur geometrycznych. Druga z nich to jest po prostu pisanie czy rysowanie za pomocą długopisu czy pióra. Trzecią opcją jest to gumka, gdzie możemy wygumować zapisany wcześniej tekst. Podkreślanie, Wskaźnik, czyli tutaj wyłączamy poszczególne opcje. Wskazanie palcem na dany przedmiot. Łapka oznacza, że możemy przenosić dany narysowany figurę czy tekst. Lupka zoomuje nam tutaj dany tekst, który wprowadzaliśmy. Lupka z minusem oddala nam tekst. Funkcja laseru, jeżeli chcemy pokazać jakiś określony fragment, który uczniowie może mają przepisać, czy mają się na nim skupić. Linia, gdzie możemy prowadzić prostą linię. I fajna opcja, czyli edytor tekstu, który możemy za pomocą naszej klawiatury wprowadzać tekst na białej tablicy. I chciałbym chwilę poświęcić właśnie teraz opcją edytora tekstu. Jak widzimy, możemy na niej pisać i ten tekst również edytować. Możemy zmienić czcionkę. Oczywiście najpierw trzeba zaznaczyć. Możemy zmienić kolor. Możemy podkreślić, wprowadzić kursywę, podkreślić tekst, przepraszam, pogrubić wcześniej, tak? Mogliśmy pogrubić. Możemy powiększyć plusem czcionkę, pomniejszyć czcionkę i tak jak opcję w Wordzie, możemy do prawej, do środka i do lewej strony, lewa, prawa, wyrównać się ten tekst. Możemy wprowadzać podpunkty, czy tutaj opcje z punktami liczbowymi. Możemy wprowadzić wcięcia, możemy wprowadzić hiperłącze, wprowadzić tabelę, czy też nadać tło. Oraz też mamy taki tutaj formę takiego kodu informatycznego, który można, jeżeli w przypadku informatyków, również go zastosować. Jeszcze raz sobie tutaj zapiszmy jakiś tekst. To są podstawowe takie rzeczy, jeżeli chodzi o tutaj edytor tekstu. Również mamy opcję wycięcia danego materiału i na przykład, ale tę opcję wycięcia materiału wprowadzę, pokażę w późniejszej części. I mamy opcję klawiatury, tak, której możemy pisać nie używając naszej klawiatury komputerowej. Jest ona przydatna przede wszystkim w prowadzeniu lekcji na tablicy tutaj interaktywnej.
Żeby skasować czy wyczyścić to, co zapisaliśmy, wystarczy, że klikniemy tutaj w górnym rogu ikonkę usuń i tym samym wszystko, co wprowadziliśmy, zostaje wyczyszczone. U góry mamy różne opcje kolorów. One tyczą się głównie tutaj długopisu czy pióra. Wystarczy, że możemy sobie tutaj coś zapisać i zmieniać kolory. Grubość linii, wielkość gumki. Możemy sobie wybrać tło, czy to czarne, czy w kratkę, czy w kratkę i białe tło. Możemy cofnąć wykonany wcześniej ruch lub wykonać ten ruch ponownie, dodać stronę kolejną i przeskakiwać strzałkami po poszczególne strony. Możemy też korzystać z sieci internetowej czy przeglądarki internetowej. Tak. Żeby wyjść z sieci web, wystarczy, że klikniemy tablicę. Pojawia nam się tutaj ta opcja tablicy, którą wcześniej pokazywałem. Dokumenty to są wszystkie nasze zapisane tutaj pliki, w których możemy prowadzić różne notatki. Tak? Załóżmy notatka dotycząca II wojny światowej. Zawsze możemy wrócić, jeżeli jest to przydatne, jeżeli prowadzimy na przykład lekcję w kilku innych klasach na tym samym poziomie. Możemy w dokumentach wprowadzać nowe dokumenty, foldery, możemy importować dany plik z na przykład innego komputera, na którym korzystaliśmy z OpenSangoru. Możemy eksportować daną notatkę do pliku PDF i udostępnić na przykład go uczniom. Możemy zmieniać nazwę, duplikować, czyli powielić, odtworzyć na tablicy, czyli po prostu włączyć daną notatkę, czy dodać jakiś folder z obrazami czy zdjęciami z pliku z. Kolejną opcją jest opcja Pokaż pulpit. Klikając w tę opcję, automatycznie program działa nam w tle i się minimalizuje, a po lewej stronie pojawia się nam pasek, który omawiałem na początku, czyli pasek z piórka. I chciałem tutaj Państwu pokazać dwie takie opcje, które są bardzo przydatne też w prowadzeniu notatek i prowadzeniu lekcji. Załóżmy, włączę multibooka z klasy siódmej historii.
I chciałbym na przykład wyszczególnić z multibooka, załóżmy jakiś dany obraz. Wystarczy, że włączę OpenSanchora i kliknę tutaj ekran z takimi nożyczkami. Zaznaczę obszar, który chciałbym wyciąć z multibooka i dodam na przykład do bieżącej strony czy do nowej strony. W tym momencie on automatycznie ten obraz kopiuje się nam do ekranu OpenSanchor i tworzymy, tak, możemy tworzyć dalsze notatki. Opcja tutaj przechwytania ekranu, czyli możemy cały ekran przechwycić, czyli możemy dokonać takiego screenshota i możemy na przykład jedną całą stronę takiego multibooka tutaj przerzucić do naszej notatki. Kolejną taką rozbudowaną różnymi opcją jest opcja po prawej stronie, taka strzałeczka zawinięta. I tutaj mamy możliwość korzystania z różnego rodzaju animacji i aplikacji, które są zawarte w OpenSanchorze. Na przykład animacje z biologii. Jednak te animacje, one z reguły nie są tutaj, nie działają prawidłowo, dlatego ja osobiście nie polecam korzystania z animacji, a bardziej z aplikacji, które mamy różnego rodzaju. Najfajniejszą aplikacją, jeżeli prowadzimy jakąś lekcję i mamy jakąś już przygotowaną wcześniej notatkę i nie chcemy, aby uczniowie przepisywali od razu wszystkiego, czy widzieli wszystko, możemy zakrywać za pomocą takiej kurtyny. Tutaj Państwo mogą się tutaj pobawić różnymi aplikacjami. Mamy minutnik, czyli stoper, który możemy włączyć, na przykład realizacja jakiegoś zadania, 4 minuty i odlicza nam czas. Mamy możliwość jakiejś tutaj wprowadzenia gier, takich jak memory, czy możemy nawet wprowadzić mapę przydatną na przykład na lekcjach geografii. Tutaj Państwo w aplikacjach możecie się naprawdę pobawić. Jeżeli chodzi o lekcje takie jak matematyka, mamy na przykład kątomierz, mamy linijkę, czy różnego rodzaju też tutaj, jeżeli chodzi o takie lekcje jak no, mamy kalkulator też, tak? Ale na przykład chciałem tutaj przedstawić jeszcze opcję przydatną w przedmiotach takich jak chemia.
Też niestety ta animacja nie działa. Nie wiem dlaczego. Niektóre animacje niestety one są wadliwe. Ale jeszcze widziałem opcję z układem pierwiastków. Interakcje. Możemy wprowadzić notes. O, jest tutaj. Układ okresowy pierwiastków. Przydatny na lekcji chemii. To są różnego rodzaju aplikacje, które polecam Państwu do przetestowania metodą prób i błędów. Możemy wprowadzać różne kształty. Możemy wprowadzać różne interakcje, czyli tworzyć na przykład gry, które dzieciaki mogą tutaj rozwiązywać, czy różne nagrania, które też program tutaj OpenSunCore przygotował. Fajną też opcją jest możliwość nagrania danej lekcji z podcastu. I widzimy, wystarczy, że klikniemy czerwony przycisk i rozpoczyna nam się nagrywanie również z dźwiękiem. Możemy później to nagranie udostępnić uczniom i zostaje ono, ten podcast utworzony na pulpicie.
Rozpoczyna nam się nagrywanie również z dźwiękiem. Możemy ten później to.
Dobrze, kolejną opcją, którą chciałem Państwu pokazać, możemy jeszcze zmieniać rozmiary strony. Tak, na szeroki, na normalny rozmiar. Ten rozmiar zmienia nam się tutaj. Tak, nie wiem, czy Państwo zauważyli. Warto też sprawdzić, czy są jakieś aktualizacje. Możemy uśpić program. Jest ta opcja przydatna przede wszystkim w tablicy, działaniu na tablicy interaktywnej. Za chwilę chciałem Państwu pokazać, jak tutaj można wykorzystać program OpenSunCore do nauki zdalnej, gdzie uczeń miałby możliwość interakcji, czyli na żywo rozwiązywania jakichś zadań czy pisania w tym programie za pomocą oczywiście aplikacji Microsoft Teams.
W tej części filmu chciałem właśnie pokazać Państwu, jak wykorzystać OpenSunCore w czasie trwania lekcji zdalnej, tak aby uczniowie mogli też tutaj brać udział, interaktywny udział w lekcji i rozwiązywać różne zadania, czy też pisać na tablicy w tym programie. Założyłem spotkanie, które trwa. Wystarczy, że udostępniamy nasz ekran.
W tym momencie uczniowie widzą, że widzą nasz udostępniony ekran. Włączamy OpenSunCore'a i u góry pojawia nam się pasek taki narzędzi dotyczący właśnie udostępnienia ekranu. Wystarczy, że przekażemy kontrolę danemu uczniowi, tylko ważne jest tutaj, że uczeń musi korzystać z komputera. Niestety nie możemy przekazać kontroli uczniowi, który korzysta z tabletu czy telefonu komórkowego. W tym momencie uczeń ma kontrolę i tym samym pojawia nam się ikonka, pojawia nam się wskaźnik z ikonką danego ucznia, czyli widzimy, jaki wykonuje ruch. I na przykład uczeń może, załóżmy, rozwiązać jakieś zadanie, które mamy przygotowane dla niego. Sobie pousuwamy. Wprowadzimy sobie inną czcionkę, która była standardowo Arial. Na przykład 2 plus 2 równa się. I w tym momencie uczeń, wystarczy, że kliknie w te pola, wprowadzi wynik i rozwiązanie. Tak samo uczeń, widzimy każdy ruch ucznia, który wykonuje, tak, w naszym programie. To jest bardzo ważne, żeby obserwować, co dany uczeń robi, tak, żeby czasem nie wchodził w interakcję całego komputera. No i oczywiście uczeń może też korzystać z programu, tak jakbyśmy my z niego korzystali, czy rozwiązywać różne zadania, czy też pisać tekst. Uczeń tutaj spróbuje wprowadzić tekst pisany. Możemy czasami też nawet poprawiać ucznia, wprowadzać jego korektę. Tak. I też może zmieniać czcionkę, może dokonywać takich samych opcji jak my, a mamy tym samym na bieżąco kontrolę. Aby anulować dostęp uczniowi do naszego komputera, wystarczy, że klikniemy w naszym pasku anuluj kontrolę. Czasami ten pasek znika, wystarczy, że najedziemy kursorem na górną część tutaj tego czerwonej obwódki, która sygnalizuje nam, że Microsoft Teams udostępnia ekran i uczniowie widzą to, co nam się wyświetla. Klikamy anuluj kontrola i w tym momencie uczeń nie ma już dostępu, czyli jeszcze raz przekaż kontrolę, zaznaczamy danego ucznia, uczeń otrzymuje kontrolę. Jak widzą Państwo, też może wyłączyć, dlatego jest to ważne, wyłączyć dany program i wejść w nasze pliki systemowe, dlatego trzeba szybko tutaj działać w razie tego, gdy dany uczeń, można powiedzieć, dany uczeń przekroczy daną granicę, tak?
I w tym momencie zakończyliśmy już kontrolę uczniowi i możemy zakończyć udostępnienie ekranu. Mam nadzieję, że tutaj
Program OpenSunCore przyda się Państwu i zostanie on przez Państwa wykorzystywany w razie tutaj jakichkolwiek też problemów czy pytań. Zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam serdecznie i dziękuję za oglądanie.